Dzień dobry, Wojciech Zieliński. W dzisiejszym szkoleniu przedstawię Państwu, jak działa aplikacja mobilna Obchód Pielęgniarski w zakresie wprowadzania pomiarów oraz podania leków pacjentom. Dla przypomnienia, Obchód Pielęgniarski to rozwiązanie informatyczne przeznaczone dla personelu pielęgniarskiego, które wspiera wykonywanie czynności podczas obchodów pielęgniarskich na oddziałach szpitalnych. Jedną z głównych zalet aplikacji Obchód Pielęgniarski jest dostęp do elektronicznej dokumentacji pacjenta tuż przy jego łóżku. Precyzyjne i proste wprowadzania parametrów pomiarowych pacjenta i możliwość przeglądania tych wartości na wykresach. Ponadto pielęgniarka poprzez aplikację może odznaczyć status podania pacjentowi leków czy wydanie posiłku. Ma też możliwość przeglądania listy zaplanowanych pacjentowi badań. Dziś omówimy szczegółowo dwie funkcjonalności: wprowadzanie pomiarów oraz realizację zleceń na leki. Pomiary można wprowadzać grupowo. Po zaznaczeniu pacjentów i ustaleniu wartości pomiaru wybieramy przycisk Dodaj, a pomiary natychmiastowo pojawiają się u wybranych pacjentów. Pomiary można w prosty sposób dodawać zarówno poprzez przeciąganie, jak i przyciski plus i minus. W aplikacji możemy zaznaczyć wprowadzone pomiary przyjętych płynów, aby aplikacja obliczyła ich sumę. Po wybraniu przycisku Wybierz pomiary pojawi się panel z pomiarami przyjętych przez pacjenta płynów. Po wyborze potrzebnych pomiarów wybieramy Dodaj, a obliczona suma zapisuje się u pacjenta jako pomiar płyny przyjęte. Możemy zaznaczyć analogicznie płyny wydalone, obliczając tym samym sumę. Dzięki temu w następnym kroku możemy obliczyć bilans płynów przyjętych i wydalonych przez pacjenta, co jest przydatne do kontrolowania nawodnienia pacjenta. Można wprowadzać ocenę bólu na wygodnej skali. Po wybraniu Wskaż wartość, ocenę bólu może wprowadzić zarówno pielęgniarka, jak i pacjent. W aplikacji Obchód Pielęgniarski można rejestrować podawanie leków, ale nie tylko. Po wybraniu z menu w prawym górnym rogu możemy wybrać akcję Podaj, Nie realizuj lub Odrzuć, a w przypadku leków zleconych jako doraźne lub ciągłe także Dodaj podanie. Istnieje także akcja Przywróć, która pojawia się, gdy podanie otrzymało status niezrealizowane lub odrzucone. Umożliwia ona przywrócenie podania do statusu nowe. Wybranie którejś z tych akcji skutkuje aktualizacją danych dotyczących podań leków zarówno w aplikacji Obchód Pielęgniarski, jak i w systemie KSASW. Lek podany w obchodzie pielęgniarskim widnieje jako podany w KSASW. Analogicznie z pozostałymi akcjami. Akcje te bowiem skutkują zmianą stanu podania i zlecenia leku.
Podania leków posiadają statusy, które odzwierciedlają wykonane na nich akcje. Zobaczmy, co oznaczają poszczególne statusy podań leków. Status nowe to status podania leku całkiem nowego lub status podania leku przywróconego. Status w trakcie realizacji będzie nadany podaniu, jeśli lek doraźny lub wlew ciągły został już choć raz podany pacjentowi w ramach zlecenia. Podanie leku otrzymuje status zrealizowane, jeśli zostało podanie wykonane. Status niezrealizowane otrzyma podanie, które zostało oznaczone jako niezrealizowane poprzez akcję nie realizuj. Natomiast podanie leku otrzyma status odrzucone, jeśli zostanie wybrana dla niego akcja odrzuć. Status wycofane nie może być ustawiony z poziomu obchodu pielęgniarskiego, lecz ustawia go lekarz. Gdy pacjent ma zlecony lek doraźny lub wlew ciągły, pielęgniarka może wykonać akcję dodaj podanie, dzięki której oznaczy, że wydała pacjentowi jedną dawkę leku, który został pacjentowi zlecony do podania doraźnego. W przypadku wlewu ciągłego sytuacja przedstawia się analogicznie. Akcje na lekach zleconych pacjentowi może także wykonać grupowo. Wybranie podania mają status zielony, czyli nowe, a po wykonaniu na nich akcji podaj ich status zmienia się na niebieski, czyli zrealizowane. Mamy zlecony lek, który należy podać o godzinie 11 i 18. Widzimy, że jest on także widoczny w KSASW. Podajemy go w obchodzie pielęgniarskim poprzez wybranie akcji podaj. Rozpoznajemy po niebieskim kolorze statusu podania, że zostało ono zrealizowane. Po ikonie reprezentującej realizację oraz ikonie oznaczającej podanie leku widzimy w KSASW, że podanie zostało zrealizowane. Podsumowując, aplikacja mobilna Obchód Pielęgniarski zapewnia lepszą i bezpieczniejszą opiekę nad pacjentem. Dziś omówiliśmy działania aplikacji w zakresie wprowadzania pomiarów pacjentom oraz podań leków. W kolejnej części przedstawimy Państwu funkcjonalność związaną z przeglądaniem i wprowadzaniem dokumentów. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek OSOZ-TUTOR.